Dobra, to chopie, chodźcie się napijemy teraz gorzołki, bo ile tego piwa można pić. Bo tutaj też gorzoła tu też leją.
Ale ino piwo.
Ale dlaczego ciągle ta gorzołka? Panowie, to jest niezdrowe podobno.
Ciągle alkohol.
Gorzołka, no i ma być alkohol.
No dobra, to walimy w cybał.
Ciągle, ino dobra, przy gorzołce to sobie weźmiemy coś do jedzenia, bo tu jedzenie też mają dobre.
O.
Jak?
Trzymaj.
Do piwa?
No ja? Mają dobre żeberka. Najlepsze ponoć mają żeberka, burgery mają z wołowiny.
Ja słyszałem za to, że burgery 100% wołowina podobno majstersztyk.
100%. Ja też tak słyszałem.
Rewelacja.
Mogę przyjść na śniadanie?
Na śniadanie to sobie może przyjść od 8 do 12 rano, a ja śpię.
A gdzie? Gdzie?
No patrz, na blueberry.
Na blueberry.
Od 8 do 12 śniadania, od 4 zł.
Blueberry.
Człowieku!
A może Mati, masz ochotę na pizzę?
Ja bym bardziej wolał burrito z kurczakiem.
Mówisz?
Czyli co, przychodzę na mecz na Ligę Mistrzów, wtorek, środa, zamawiam sobie burgera, do tego sobie zamawiam lane piwko albo wódkę.
Piwko.
Piwko.
Ja wolę piwko.
Ja gorzołkę wolę.
A ja wolę byle kopało, nie? Ale podobno wszystko tu jest dobre. Tak słyszałem.
Co było mokre.
Ja, najlepiej się kopie piłkę.
Proszę się nie wymądrzać teraz, dobrze? Dobrze. Jak pan taki mądry, to na boisko zapraszamy, albo na Ligę Mistrzów, żeby sobie O.
Mam coś dla ciebie. Rolada.
Ja wolę sok odchudzający ze świeżych warzyw.
<laughs>
Też mają tu soki. To właśnie.
Polecam energetyczny.
Chyba to wezmę staro i się moja stara napije soku.
A jest jakiś upiękniający?
Cera.
O, regeneracja. To na niedzielę na kaca będzie dobre.
No albo detoks.
Detoks, detoks.
Detoks, o, da.
Detoks, ja.
Ale nie chcę detoks.
Ty to byś musiał mieć ten odmładzający.
A nie ma odpiękniającego?
Stara dupa jesteś już.
Ja stara dupa?
Ja, ta broda cię postarza.
Ojejku.
O, chluśnie.
Dobra, ale tu nie ma gorzołki nalanej, więc dobra.
O, jej.
No co?
To zdróweczko. O.
Zapraszamy do pubu Żywieckiego na Liga Mistrzów i cius.
Ja.
No to chlub.
Cheers.
A w żywcu, a w żywcu.
Zawsze marzyłem o trójkącie.